Zadanie 11 czerwiec 2023. W kartezjańskim układzie współrzędnych wykresy funkcji liniowych nie mają punktów wspólnych dla jakiego m. No i teraz tak, jeżeli proste nie mają punktów wspólnych, to znaczy, że w układzie współrzędnych one będą równoległe względem siebie. A to oznacza, że współczynniki kierunkowe będą identyczne. I teraz tak, w przypadku f od x współczynnikiem kierunkowym, czyli nazwijmy go sobie A1, jest AM plus 3. W przypadku g współczynnikiem kierunkowym, powiedzmy, że to jest A2, jest minus 1. A to oznacza, że 2m dodać 3 będzie równe minus 1, czyli 2m będzie równe minus 1 i minus 3 po przeniesieniu, czyli minus 4, czyli m będzie równe minus 2, więc odpowiedzią poprawną jest odpowiedź A.